Hejoo wszystkim, witam was Falang, a to jest FIFA piętnaście. Okej, jedziemy, to sobie ustawimy już na yy, pewną, pewne ustawienia. Jurki. Jurki, co wam się tak dzieje? No ten się wywala, Huntelaar. Świetnie. Nie strzelaj, miałeś nie strzelać, ty idioto. Huntelaar, Huntelaar. Huntelaar nic nie zrobił teraz. Aj! Mógł coś zrobić tu Benatia, to lepiej zagrać. Dobra. No oczywiście. Dobra, tu sobie rozgrywa. Spokojnie. Ale tu nie można dojść. Wiedziałem, że to wpuści, szmaciarz. No wiedziałem, no. Że coś z tego wyjdzie. Chociaż już na początku widać, że głów. No okej, tutaj przegrywamy jeden zero. Huntelaar, a tam gówno, przecież on nic nie umie, on się nie wiem. Kto to strzelił? Bender. Tu jeszcze mamy Kislinga, który nic nie zrobił. Znaczy zrobił w sumie, no wrzucił, ale tam nikogo nie było. Jest ofensywny, osem, of, ofensywny, a jakoś tego nie widać. No oczywiście, po co dochodzić do kogoś, jak można się poczołgać. Dobra, Szefer. Szefer, no faul, Bendera faulował. Lukas. Teraz co? No przywoła przywołamy sobie jakiegoś downa. Jest Huntelaar! Obudził się. Po czym znowu poszedł w kimę. Dobra, pominiemy sobie ładnie, akcja się zgrała, wszystko pięknie. Oby tak dalej. Tylko w sumie nie obraziłbym się, gdybym wygrał w tym meczu. Yy, ponieważ nasza sytuacja w tabeli jest krytyczna. A nie tam, nie tam, gdzie Shaqiri jest niski. No właśnie. Tej piłki C jeden.
Oj, faul. Co jest? Czyżby był karny? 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 Albo to ja faulowałem, chociaż nie. Sirigu faulował! Kisling! Jest! Gol! Kisling! Wiedziałem, że to zrobi. Wiedziałem. I myślę, że już jest po meczu. A tak naprawdę tak nie jest. Aj, za mocno tu Toni Kroos tą piłkę wybił. No Jezus, no miał inaczej to zrobić zupełnie. No. Faul, wiedziałem. Żółta kartka pójdzie pewnie. Nie ma opcji, no. Żółta kartka dla Toniego. Aj, cóż, to nie, nie przejmuj się, ten sędzia to cwel. Drugą połowę czas zacząć, jednak wprowadziłem Immobile za Kislinga. Ponieważ, no nie wiem, Kisling strzelił gola i grał całkiem spoko. Pierwszy jego mecz w, w tym, w tabeli, w Ultimate Team. I nie żałuję, że wprowadziłem Immobile, ponieważ jest bramka. Proszę Państwa, mamy gola. Immobile. Ładna brameczka, ładna akcja. No tutaj muszę... Gignac za Cavaniego.
André Pierre Gignac.
No okej, trzeba zacząć mecz. Mecz zacząć. Trzeba, już zaczęliśmy. No ponieważ tu nie przejął Huntelaar tej piłki. Nie mówcie, że nie było tam spalonego. Jeśli nie ma spalonego, cztery jeden, druga bramka Immobile. No dzisiaj jest dzień tych napastników moich, ponieważ trzech moich napastników strzeliło przynajmniej po jednej bramce. Mandanda w sumie... Eee, no chyba też. Nie śledzę jego poczynań zbytnio. Ale myślę, że jest dobrym bramkarzem. Do piłki, do Draxlera. Draxler. Od razu do Huntelaara. Szybka piłka.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Faul, wiedziałem. Mm, nie. Huntelaar. Immobile w boczną siatkę. Także git. Ładnie przejęła obrona i mi się wydaje, że out dla mnie. Co to było, nie wiem. O Jezu.
A message for Hans Jurgens. Your uncle is looking for you. Please contact the nearest steward.
Doszło podanie do Immobile. Huntelaar. Co to było? Aj, Bender, za mocno też strzeliłem nim, tym zawodnikiem, no. Obrona, obrona, obrona musi... Obrona! Nie ma faulu. No i karny. Adler, jak to wybronisz, będziesz mistrzem. No nie jesteś mistrzem. Nie no, nie wybronił, ale... Wziął mnie, złapał po prostu do tyłu, wyrzucił. Sędzia ma to w dupie. Jak zresztą wszystkie sytuacje faulowe, oprócz jednej, gdzie był karny.
There will be an extra four minutes of added time.
Komu on to podał? Nie, no nie wierzę. Jest cztery dwa. Pierwsze zwycięstwo w tej lidze. W lidze siódmej.
Please remember there'll be
Niestety dopiero pierwsze zwycięstwo na trzy mecze. Mam cztery punkty. Sytuacja jest nadal lipna. Ale dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Oceniajcie, kciuki w górę, suby. Mile widziane, ponieważ to naprawdę bardzo motywuje do dalszego nagrywania. I trzymajcie się. Na razie.